Szukając ciekawych miejsc na mapie Polski, zdecydowałam się na podróż po Dolnym Śląsku. O Dolnym Śląsku wiedziałam na pewno dwie rzeczy: że jest piękny i że skrywa wiele tajemnic. Na tej trasie odwiedziłam Ząbkowice Śląskie. Nieduże miasteczko założone w XIII wieku, przepiękne i jak się okazuje, łączące się z historią Mary Shelley i jej książki Frankenstein, czyli współczesny Prometeusz. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani tajemnicą Frankensteina i ciekawostkami, jakie można odkryć w muzeum w Ząbkowicach Śląskich, to serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja nazywam się Ada Edelman i zapraszam Państwa w podróż historyczną, w podróż zupełnie niezwykłą. Ząbkowice Śląskie, jak wspomniałam, to miasteczko założone około 1280 roku. Znane jest nie tylko z krzywej wieży, a muszę Państwu powiedzieć, że to jest naprawdę spektakularna krzywa wieża i generalnie jest to w ogóle bardzo zadbane, przepięknie położone miasteczko z jednym z najpiękniejszych ratuszy, jakie w ogóle widziałam w Polsce. Znajdują się tam też malownicze ruiny zamku, ale i elementy kojarzone z postacią Frankensteina. Możemy zastanowić się, jak to możliwe i co Ząbkowice mają wspólnego z doktorem Frankensteinem i stworzonym przez niego potworem. No więc okazuje się, że zaskakująco wiele. Otóż w roku 1606 w mieście Frankenstein, bo taką nazwę to miasto nosiło przez dziesiątki lat. Od średniowiecza do roku 1946 Ząbkowice Śląskie nosiły nazwę Frankenstein.
I w ten sposób dowiadujemy się, iż w 1606 roku wybuchła tam epidemia dżumy. Była to straszna epidemia, podczas której niemal trzecia część mieszkańców tej miejscowości straciła życie. Choć w tamtym czasie epidemie dżumy nie były niczym nadzwyczajnym i nawiedzały wiele mniejszych lub większych skupisk ludzkich, to jednak epidemia w miasteczku Frankenstein stała się tematem legend, opowieści, a cały jej przebieg był szeroko kolportowany w innych częściach Europy. Opowiadano o tym po prostu i ukazały się również wzmianki. Proszę Państwa, cała sprawa zaczyna się tak naprawdę od konfliktu pomiędzy pijanym pomocnikiem grabarza, który awanturował się gdzieś w gospodzie i zostaje on zatrzymany przez stosowne władze. Tam pod wpływem alkoholu zaczyna opowiadać niestworzone historie, które stają się pożywką dla późniejszego aktu oskarżenia i dla późniejszych wydarzeń, dla bardzo okrutnych wydarzeń, dodajmy, które rozegrały się w miasteczku. Proszę Państwa, grabarz, podobnie jak profesja kata, nigdy nie cieszył się jakimś szczególnym poważaniem, a zwłaszcza w średniowieczu. W czasach nowożytnych ludzi związanych z tą, powiedzmy, specyficzną branżą uznawano za niegodnych, nieczystych, co odbija się również w kulturze światowej, gdyż w wielu innych krajach, na przykład w Indiach, pochówkiem, paleniem zwłok zajmują się ludzie z najniższej kasty indyjskiej, tak zwanych niedotykalnych. Po prostu pochówek i kontakt ze zwłokami ludzkimi w wielu kulturach był tematem tabu, a nawet w niektórych pozostaje takim po dziś dzień. No można sobie łatwo wyobrazić, że jeżeli grabarz był zawodem kontrowersyjnym, nieczystym, to też łatwo było powiązać pomór czy też możliwość rozprzestrzeniania się tej choroby poprzez jakieś specjalne, magiczne lub inne działania właśnie z osobami wykonującymi tą profesję. I tak burmistrz Marcin Koblic w kronice miejskiej zanotował. 10 września 1606 roku aresztowano dwóch ząbkowickich grabarzy, Wacława Ferstera, grabarza od 28 lat, i jego pomocnika Jerzego Friedgigera, pochodzącego ze Strzegomia, z powodu mieszania i preparowania trucizn. Obaj zostali wydani przez parobka Forstera. Od tego momentu rozpoczęła się cała fala aresztowań, gdyż jak się Państwo domyślacie, osoby oskarżone były przesłuchiwane w sposób, nie chcę tutaj używać brutalnych słów, ale były po prostu w taki sposób przesłuchiwane, że każdy przeciętny człowiek przyznałby się do wszystkiego, nawet do tego, czego nigdy nie zrobił, nawet do tego, czego nigdy nie planował zrobić. W końcu doszło do rewizji w mieszkaniach oskarżonych i, jak wieść niesie, podobno u jednego z nich znaleziono słoiczek ze sproszkowanym lekarstwem, które miało być sporządzone z ludzkich zwłok. W sumie aresztowano 17 osób, które przyznały się, jak się Państwo domyślacie, do wszystkiego, co im zarzucano, i te wszystkie osoby zostały skazane na karę śmierci. Pozwólcie Państwo, że zaoszczędzę Wam drastycznych szczegółów, bo nie tutaj o tym jest ta audycja. W każdym bądź razie wydarzenia, jak wspomniałam, były głośne w całej Europie, a jeśli jesteście zainteresowani całą tą historią i w ogóle chcielibyście przyjrzeć się tym wydarzeniom szczegółowo, to jest Izba Pamięci Frankensteina w Ząbkowicach Śląskich, którą można zwiedzać, w której są przemili i bardzo kompetentni panowie oprowadzający po niej, podający mnóstwo historycznych szczegółów i którzy przybliżą Wam nie tylko fakty historyczne, ale również poprzez Państwa obecność w tym konkretnym muzeum, w tej Izbie Pamięci Frankensteina, poczujecie Państwo również atmosferę tamtych czasów, gdyż jest to miejsce tak przygotowane, żeby w sposób chronologiczny można było poznawać tą historię, potem poznawać historię Mary Shelley, a także zejść do piwnic podziemi, w których stworzono bardzo takie klimatyczne, można powiedzieć, bardzo oddające grozę tego wszystkiego laboratorium doktora Frankensteina. Zanim przejdę do dalszej opowieści o samej Mary Shelley i tego, czy jest możliwy jej związek z Ząbkowicami Śląskimi, czy też nie, to ja jednak chciałabym Państwa zachęcić, żebyście odwiedzili koniecznie Ząbkowice Śląskie, bo to miejsce przepiękne, bardzo klimatyczne, miejsce, które jest taką perełką, jeżeli chodzi o miasta Dolnego Śląska. Zdecydowanie warto je odwiedzić, gdyż jak wspomniałam wcześniej, tam jest piękny ratusz, krzywa wieża, która jest naprawdę, proszę Państwa, spektakularna. Jest mnóstwo urokliwych uliczek, w których po prostu chciałby się człowiek zgubić, chciałby tam zostać i mieszkać w tym miasteczku. To jest takie ciche, przyjemne miejsce, w którym człowiek może odpocząć, ale i też mieć odrobinę przyjemności poprzez kontakt z historią, z różnymi opowieściami i legendami. Wróćmy jednak do postaci Mary Shelley i do jej wielkiego dzieła Frankenstein, czyli współczesny Prometeusz. Przypomnijmy, że powieść doczekała się wielu adaptacji filmowych na bardzo różnym poziomie. Była tłumaczona na niezliczoną liczbę języków i uznaje się ją za jedną z pierwszych powieści sci-fi. Ona po prostu na stałe zapisała się w kulturze światowej. Powieść Mary Shelley nie jest bowiem prostym dziełem obliczonym na dreszczyk emocji, na efekt grozy. Powieść obraca się wokół dylematów moralnych, a przede wszystkim wobec dylematu, w którym to człowiek równa się z Bogiem Stwórcą, w którym człowiek ma możliwość decydowania o losach stworzonej przez siebie istoty. Doktor Frankenstein przeraził się swojego dzieła, przeraził się konsekwencji tego, co stworzył. A przez to, że przeraził się, to swoje stworzenie odrzucił, odseparował od siebie. Tymczasem Mary Shelley kreśli obraz istoty o wielkim sercu, istoty, która nie jest zła, nie ma w sobie zła, jest na swój sposób niewinna, a oto właśnie odrzucenie przez ludzi, szykany, samotność, odrzucenie nawet przez swojego Stwórcę powoduje, że istota ta zaczyna to zło czynić. Więc powieść autorki jest o wiele bardziej złożona, głęboka, jest wręcz przypowieścią filozoficzną. To, że współczesna popkultura wyciągnęła z niej tylko niektóre elementy i im poświęciła najwięcej uwagi, nie znaczy, że w tej powieści nie ma dużo głębszych i ciekawszych wątków. Pomysł na powieść zrodził się, jak znamy to z historii, w willi Diodati nad Jeziorem Genewskim 16 czerwca 1816 roku. Podczas spotkania towarzyskiego Shelleyów z lordem Byronem i Johnem Polidori. Towarzystwo spędzało wiele czasu w domu, gdyż ten rok był tak zwanym rokiem bez lata, a nazwano go tak, gdyż lato było wyjątkowo deszczowe i chłodne, co wiązało się z potężną erupcją wulkanu Tambora na wyspie Sumbawa w Indonezji.
Z pamiętnika Mary opowieść ta wygląda tak. Spędziłam lato 1816 roku w okolicach Genewy. Było wyjątkowo zimno, deszczowo i wieczorami zbieraliśmy się przy kominku, delektując niemieckimi opowiadaniami o duchach. Te baśnie budziły w nas chęć, by je naśladować. Dwoje przyjaciół oraz ja postanowiliśmy, że każde z osobna wymyśli historię opartą na fenomenach nadprzyrodzonych. W tym miejscu warto zrobić małą dygresję, gdyż lekarz i pisarz John Polidori stworzył właśnie wtedy takie opowiadanie pod tytułem Wampir. I ta opowieść ludowa, którą on w pewien sposób przetworzył na właśnie taką nutę romantyczną, stała się później inspiracją dla Williama Stokera do napisania jego powieści Dracula. Jeśli chodzi o Mary Shelley, niektórzy historycy i niektórzy czytelnicy zastanawiają się, jak to możliwe, że 19-letnia dziewczyna stworzyła tak niesamowicie głęboką i przejmującą powieść. Myślę, że po prostu nie doceniamy historii związanej z Mary, gdyż była ona córką intelektualistki, można powiedzieć takiej feministki Mary Wollstonecraft, uchodzącej za jedną z najbardziej znanych obrończyń praw kobiet i no można by było powiedzieć taką aktywistkę społeczną. Ojcem zaś Mary Shelley był William Godwin, zaliczany do grona wybitnych myślicieli społeczno-politycznych swojej epoki. Mary wychowywała się właśnie w takim domu, gdzie te spotkania intelektualistów odbywały się jakby na co dzień. Ona by miała niezwykle solidne wykształcenie w dziedzinie historii, mitologii, literatury, Biblii, pobierała lekcje sztuki, języka włoskiego, francuskiego, łaciny, greki. Ona po prostu była wszechstronnie wykształcona i w ogóle była uważana za niezwykłe, za cudowne dziecko, bo przy tej swojej delikatnej urodzie i takim dziecięcym wdzięku ona wydawała się od samego początku mieć umysł dorosłego, umysł wykraczający poza to, co Jesteśmy w stanie kojarzyć z dzieckiem, z jego radością, wesołością, spontanicznością, ale też z wnioskami, jakie dziecko potrafi z różnych historii i z różnych rzeczy wyciągać. Ona była po prostu nad wiek rozwinięta i niosła bardzo ciężkie piętno, gdyż matka Mary Shelley umarła wkrótce po porodzie. Była ona wychowywana głównie przez ojca. I to również mogło mieć wpływ na sposób, w jaki ona była wychowana i na to, jak bardzo chciała tej matce dorównać, gdyż jedna i druga próbowały wyzwolić się jakby z ucisku klasowego i publikowały prace poruszające drażliwe tematy. Prace, które spotykały się z falą krytyki, no gdyż przyszło im żyć w epoce, gdzie zakładano, że kobiety są w ogóle niezdolne do decydowania o sobie. Zatem skoro Mary była tak nad wiek rozwiniętym dzieckiem, to możemy założyć, że w wieku 19 lat również jej postrzeganie świata, jej sposób myślenia wykraczał daleko poza to, o co podejrzewamy przeciętną dziewiętnastolatkę. Historia głosi, że Mary może nie tyle otrzymała inspirację we śnie, ale na pewno był to jakiś rodzaj wizji na pograniczu snu i jawy. Ona sama wspomina, że nie spała, że cierpiała w tym okresie na bezsenność i że cała fabuła przemknęła jej jakby przed oczyma. Ona napisała w swoim pamiętniku: widziałam bladego ucznia nieczystych sztuk, klęczącego obok rzeczy, którą zbudował. Widziałam odrażający widmowy obraz mężczyzny, wyciągniętego, a następnie przy pracy jakiegoś potężnego silnika, wykazującego oznaki życia. Czyli że jakby moment tego ożywienia ciała stworzonego z różnych ciał przez doktora Frankensteina.
Podczas gdy sama fabuła Frankensteina oczywiście mogła być po prostu wynikiem wyobraźni Mary Shelley, a może czegoś, co sczytała z kroniki ziemi, z kroniki, w której cała nasza świadomość wszystkich nas jest zapisywana od początku świata. W takim stanie półsnu, transu, jak podaje literatura tematu i liczne przykłady, no może dojść do takiej szczególnej, wyjątkowej inspiracji. Niemniej wspomnieć należy, skoro już tak tutaj szczegółowo mówimy o historii powstania książki Frankenstein, Mary Shelley i jej przyjaciele odbywali podróż po Europie. I w ogóle nie ma cienia wątpliwości, że oni przebywali przez pewien czas w niemieckiej Nadrenii. I tam właśnie natknęli się na ruiny zamku Frankenstein. Ten zamek góruje imponująco. On się wznosi ponad 400 metrów nad doliną Renu i w XVII wieku zamek ten był w posiadaniu niezwykłego właściciela, Johanna Konrada Diplera, który był słynnym alchemikiem. Oczywiście jak każdy alchemik gonił za odkryciem kamienia nieśmiertelności, gonił za odkryciem tego, czym naprawdę jest życie i śmierć. On był wykształconym jako fizyk, posiadał ogromne laboratorium, w którym przeprowadzał przeróżne eksperymenty. Był oczywiście zafascynowany tajemnicą śmierci, dlatego przeprowadzał tam eksperymenty również na zwierzętach. Jego bardzo interesowały właśnie reakcje nerwów na stymulację. Dipler w Niemczech był znany jako Konrad Frankenstein. On bardzo dużo czasu poświęcał tym swoim eksperymentom. Był na takiej drodze dociekań, że wierzył i można to odnaleźć w jego zapiskach, iż możliwe jest przeniesienie duszy z jednego do drugiego ciała. Oczywiście jego przedstawienie tej tezy budzi kontrowersje. Niemniej Nad tym pracował i o tym myślał. Ponieważ jego eksperymenty wydawały się służbie, która na tym zamku pracowała, oraz okolicznym mieszkańcom, no tak niesamowite, tak groźne i tak naruszające nieomalże boskie prawa, że i tu są dwie wersje, bo jedni twierdzą, że okoliczni mieszkańcy po prostu wygnali go z tego zamku, a inni z kolei, że został na tym zamku otruty, gdyż obawiano się rzeczy jego samego i rzeczy, którymi się zajmował. Mary Shelley nigdy nie przyznała i nie znajdziemy takiej wzmianki, że Dippel był inspiracją dla postaci doktora Frankensteina, no ale tutaj podobieństwo jest spore i trzeba to po prostu przyznać. Zatem czy jesteście Państwo miłośnikami pięknych miasteczek Dolnego Śląska, czy też jesteście fanami powieści Frankenstein i samej Mary Shelley, to niewątpliwie koniecznie powinniście się w Ząbkowicach Śląskich znaleźć. Odwiedzić właśnie laboratorium Frankensteina, odwiedzić zameczek, który tam jest bardzo takie naprawdę bajkowe ruiny zamku, zobaczyć Krzywą Wieżę, przejść się po tych urokliwych uliczkach i spędzić tam trochę czasu. Zdecydowanie polecam, ponieważ właśnie w tej sekcji jakby poświęconej Mary Shelley miłośnicy powieści znajdą plakaty, znajdą różne pamiątki historyczne dotyczące filmów i adaptacji filmowych. Znajdziecie tam również Państwo ciekawe wydania samej powieści. I naprawdę atmosfera, która tam została stworzona, jest fantastyczna. Przy okazji bardzo serdecznie pozdrawiam przemiły zespół, który pomógł mi bardzo podczas robienia zdjęć, umożliwił mi wejście w czasie, kiedy jeszcze nie było tam zwiedzających. Udzielono mi wszystkich potrzebnych informacji. Panowie odpowiadali na każde moje pytanie.
To jest też bardzo ważny aspekt, gdyż nie wszędzie spotykacie się Państwo z tak miłym przyjęciem przez osoby, które oprowadzają po danym obiekcie. Także zdecydowanie Ząbkowice Śląskie to perełka, warto tam pojechać, warto przyjrzeć się tej historii i pomyśleć, że wydarzenia, które się tam rozegrały, mogły ze względu na to, jak szerokim echem odbiły się po całej Europie, no mogły jednak dotrzeć również do samej Mary Shelley. Tak czy owak, warto zwiedzić Ząbkowice Śląskie, do czego serdecznie Państwa zachęcam, zapraszając jednocześnie na kolejny odcinek Wakacji z duchami. Dodam też, że w samym muzeum spotkałam grupkę osób, które poznały mnie, z którymi zrobiłam sobie na ich prośbę wiele zdjęć i obiecałam, że przy okazji nagrania tej audycji serdecznie ich pozdrowię. Więc robię to w tej chwili. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Pa!